Taka jest piłka. Mundial trwa, piłka jest okrągła, więc jeszcze wszystko może się zdarzyć. I bramki są dwie. Niebo jest na wyciągnięcie dłoni. Magia nie. Proszę bardzo, jest możliwe. Jest. Moje niebo jest? Ale jest. Ale wasze też. Właśnie to wam pokazuję. Szczęście jest w nas. Pa. Najlepiej to się wytarzać w tych jagodach. To jest Gina metoda. A ja jem. Mm. Malusieńkie, słodziusieńkie, mega. Jeżyny. Jeżyny to sierpień. Może będzie mi dane przyjechać na jeżyny, bo uwielbiam jeżyny leśne. Zbierać sobie właśnie o poranku albo na wieczór. Dzisiaj pierwszy mecz Polska-Senegal w mundialu. Jak myślicie, damy radę? To się okaże. Więc my podążamy do piłki. Dajcie znać, kto ogląda mundial, kto lubi piłkę. No ja, siłą rzeczy. Człowiek, który urodził się w sławetnym roku, w sławetny dzień, kiedy to był mecz na Wembley, Polska-Anglia i Polska wyeliminowała Anglię z Mistrzostw Świata. I wtedy ja się urodziłam.
Więc przeznaczenie, czy nie, ale piłka była ze mną od urodzenia. I lubię piłkę, naprawdę lubię piłkę. Piłka jest nieprzewidywalna i to jest piękne w tym sporcie w ogóle. I do czego zmierzam? Oczywiście chcę, żebyśmy wygrali i obstawiam, że będzie jeden zero albo dwa jeden dla nas. Fajnie by było, żeby się coś działo. Żeby to nie było tylko bronienie bramek i wiecie, taka strategia, żeby pilnować się, tylko żeby atakować. Także Winek, nie idziemy jeszcze dalej w las, tylko idziemy na mecz. Polska biało-czerwoni.
Do boju, do boju.
Proszę bardzo, pierwsze minuty zero zero. Że ja po prostu coś musi w tym być. Urodziłam się, kiedy były Mistrzostwa Świata i kiedy widzę jednak naszych, to całym sercem i po prostu mam łzy w oczach i mm, to nie jest takie, wiecie, zatwierdzenie, że muszą nasi wygrać, ale po prostu tak tą taką hmm, polskość.
I teraz
Bywa. Pierwsza połowa bardzo wyrównana, choć brakuje nam dobrych podań. No i pech, no ten samobój był no porażką, ale zdarza się. Jest jeszcze wszystko przed nami, jeszcze drugie czterdzieści pięć minut. Jestem bardzo ciekawa, jak się skończy ten mecz i, i ja naprawdę wolę, że jesteśmy teraz na pozycji przegranych, bo będą ataki. Bardzo jestem ciekawa, jak złożę ten filmik, czy wyrównamy, czy nie.
Bramka.
To ja nie wiem, co to było, po prostu pusta bramka? What the fuck?
Nie spodziewał się Bednarek właśnie.
Nie, Bednarek chyba czekał na reakcję sędziego, na gwizdek sędziego, ale nie wiem z jakiego powodu, bo to dogrywał Krychowiak tę piłkę.
Niang zbiegał z prawej strony właśnie. Nie, nie.
Szok.
No to jest, to jest taki sen.
Brak komunikacji.
No to teraz jak nie zaczniemy dupy ruszać, no to sorry. Widocznie to nie nasz mundial. Taka jest piłka.
Dokładnie, zostało jeszcze pięć minut, nie takie cuda widzieliśmy.
Taka jest piłka! Dwa do jednego jest!
To gdzieś powetował sobie tę nieustawioną bramkę w ostatniej minucie.
Spalonego idealnie wbiegł tutaj w linię.
Uff, i to lubię! Jest super!
Gra również pozycja znakomicie.
Cóż mogę powiedzieć, gdybyśmy tak grali od drugiej połowy, tak jak w ostatnich dziesięciu minutach, to na pewno byśmy zremisowali.
Miało być tak jak czterdzieści cztery lata temu. Tak chcieliśmy, tak marzyliśmy.
A jest dokładnie tak jak w dwudziestym pierwszym wieku, z tą różnicą, że udało nam się strzelić bramkę, ale nie tego oczekiwaliśmy.
czterdzieści, mówią, że chcieliśmy, żeby tak było jak czterdzieści cztery lata temu, czyli wtedy, kiedy się urodziłam.
Straciliśmy falstart, ale jeszcze mamy dwa mecze, także wierzymy cały czas w
Ale to się nie powtórzy.
przy lepszej grze, przy odrobinie szczęścia kolejne spotkania będą lepsze.
<clears throat> Ja myślę, że my potrzebujemy czasami takiego kopa.
Fakt jest taki, że
Mamy jeszcze szansę, wszystko przed nami.
zabrakło czasu, żeby jeszcze choćby te spotkanie zremisować.
Dwa do jednego, czyli jak przewidywałam, tylko że nie dla nas.
Takie głupio stracone bramki. Jedna po uderzeniu niepotrzebnym, druga po
Głupio stracone bramki. No ale taka jest piłka właśnie.
Sporej kontrowersji, tak.
takiej
O, teraz się już uśmiechnęła. <laughs> To dopiero pierwszy mecz. Powiem wam, no fajnie by było go wygrać, ale ta bramka, którą my strzeliliśmy, to był gol. Oni mieli więcej szczęścia, ale w piłce tak jest, że szczęście jest też potrzebne, czyli ten element taki, wiecie, nie do przewidzenia.
Też już dzisiaj Tylko może to będzie taki
Bo taka jest piłka właśnie. I to zawsze pokazuje, że nawet ci najlepsi mają czasami gorsze dni, a te gorsze zespoły wtedy to wykorzystują, bo tak naprawdę nie mają nic do stracenia. Grać z, z lepszą drużyną dla tej słabszej psychicznie jest lepiej, bo oni nie mają nic do stracenia. To jest taki właśnie haczyk. Mm, ale mega mnie cieszy ta jedna bramka, bo należało nam się, bo no naprawdę, jeżeli byśmy grali od początku drugiej połowy, tak jak pod koniec, te dziesięć piętnaście minut, to naprawdę byśmy zremisowali i nie wątpię, żebyśmy wygrali w ogóle. Ale my tak lubimy czasami dostać w kość, bo potem bardziej się mobilizujemy. Także ja wierzę całym sercem, że to nie koniec naszej drogi mundialowej i do boju. Tym razem trochę szczęścia nam zabrakło i, i ci sędziowie też tam ta kartka żółta dla Krychowiaka na dzień dobry hmm, bardzo ostro potraktowany, a przeciwna drużyna, czyli Senegalu, dość lekko, więc no można polemizować, no ale polemizować i właśnie po prostu to jest to, że mieliśmy mniej szczęścia. Ale nie jest źle. I właśnie, wiecie co, właśnie za to kocham e, piłkę, za te emocje takie, że się tak sercem, tak się wierzy i do końca nie wiadomo i trzyma. No właśnie to kocham w piłce. Naprawdę. Że ona nie jest przewidywalna do końca. Będzie dobrze!
A na pewno, a co najważniejsze, to widać było, że się starali, że przebili tą y, taką stagnację i to takie to, czego było dużo w pierwszej połowie. Mundial trwa, piłka jest okrągła, więc jeszcze wszystko może się zdarzyć. I bramki są dwie.
Właśnie wieczorne podlewanie. Podlewam pomidory rodziców. Jejku, jaki przepiękny i podwiązuję, bo rosną, pną się i pomagam im. Podwiązuję, ale słuchajcie, jaki przepiękny zapach takich zielonych pomidorów jeszcze, które mm, dojrzewają, tak, rosną. Jeszcze gdzieniegdzie nawet są kwiatki, ale są już też zielone. Zobaczcie, zaraz Wam pokażę. Patrzcie, jakie piękne. A tak przepięknie pachną teraz na wieczór, jak je podlałam. I tak podwiązuję, bo pną się, żeby się nie łamały. To po prostu ręce tak mi pachną takim fajnym, świeżym pomidorem, że perfum nie potrzeba, powiem Wam. Jakie malutkie. Mega. Taki piękny zapach pomidorów, ale takich zielonych, właśnie takich świeżych. Patrzcie, i tam. Super. Cudowne to jest. Tutaj jakiś się skrywa. Tu jaki piękny. Pięknie tak zielono jeszcze właśnie dojrzewający zapach pomidorów. No przepiękny. Mega. Uhu.
To trochę wyżej? Jedziemy dalej. Czołgiem. Popatrzcie w słońce. Słońce jest w nas. Pamiętajcie o tym.